W dzisiejszym filmie pokażemy Państwu, jak dokonać formatowania pendrive'a czy ogólnie pamięci w urządzeniach. Odpiąłem w tym momencie urządzenie i podpinam je ponownie. Wyświetla nam się dysk z urządzenia. Wchodzimy w celu sprawdzenia, co tutaj jest. Kopiujemy pliki, jeżeli są jakieś dla nas tam istotne, czy nagrania, czy pliki ustawienia daty, o ile oczywiście urządzenie takie posiada. Ja to robię poprzez stworzenie sobie kopii folderu na pulpicie. Gdy wykonam kopię, mogę przejść dalej teraz do formatowania. Klikam prawym klawiszem myszy, wybieram opcję formatuj i tu sprawdzam, czy wszystko jest ok, czy jest zaznaczone również szybkie formatowanie. Jak widzę, że jest, mogę rozpocząć. Informacja teraz wyskoczy o skasowaniu wszystkich plików. Zatwierdzam OK. W przeciągu kilku sekund pamięć się nam formatuje i urządzenie już jest czyste, czyli zostały usunięte wszelkie dane. Możemy teraz sobie skopiować przykładowo pliki, które wcześniej tam się znajdowały, lub po prostu rozpocząć nowe nagrywanie, jeżeli nam nie zależy na plikach. Myślę, że to wszystko. Formatowanie jest dość proste. Jak Państwo widzą, nie wymaga jakichś wybitnie dużych zdolności. Jest to formatowanie podstawowe sprzętów, jak dyktafony, kamery czy karty pamięci, czy ogólnie pendrive. Dziękujemy.